Co jest? Leon! Siema widzowie, jestem Niko, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Jak słuchajcie, widzicie kolejny odcinek Fortnite Wyspa. Dużo się dzieje, ponieważ Leon, słuchajcie, źle się poczuł i spadł z góry. Słuchajcie, jeszcze na szybko zaproszę was do subskrypcji kanału oraz do zostawienia lajka. No i co? Oglądajcie. Halo, Leon. Leon jesteś? Kurde, Leon. Dobra, podnoszę cię. Kurde, o. Dobra. Muszę go zanieść. O, jest tu jakiś domek. Chodź. Kurde, ciężki jesteś. Kurde, Leon. Po co całą noc tam siedziałeś? Leon? Słyszysz mnie? Ej, Leon!
Słyszę. Słyszę.
Uff, dobra. Masz, zjedz. Zjedz coś, nie wiem, przynieść ci coś do picia.
Nie jestem głodny ani
Ach. A, dobra, jak coś, to tu jest kubek. O, pilot do czegoś nawet. Jesteś pewien, że nie potrzebujesz nic do jedzenia?
nie jestem pewien.
Dobra. Dobra, czujesz się na siłach, żeby pójść?
Tak.
Dobra.
Pomóż mi wstać.
Dobra, to chodź. Dobra, chodź.
Pomóż mi wstać.
A, pomóc. Dobra, chodź. O. Dobra, chodź. Czujesz się już lepiej?
To chyba tak.
Kurde, trochę tu spadłeś, ale na szczęście nie spadłeś idealnie na dół, tylko się stoczyłeś po tych górach. W sumie to był taki ślizg. Dobra, to chodź. Coś chyba serio jest nie tak.
Nie wiem.
Dobra, chodź.
Nie idziemy na tą górę?
A, w sumie... Jesteś pewien, że chcesz?
Chcę.
Dobra, no to chodźmy.
Obiecuję, już spadnę. No dobrze się na razie czuję.
Tu jest jakiś inny kamień tam na górze, jakby takie dziwne coś. Leon, ale ty na pewno się dobrze czujesz? Nie brzmisz, co chwilę kaszlesz.
Bardzo dobrze się czuję.
Dobra. Trochę przyspieszmy. Ech. No dobra. Uważaj, chodź tutaj, nie idź tam przy krawędzi.
Wyjmij broń. Wyjmij broń.
Dobra. Wyjmę w razie czego. Dobra, jesteś gotowy?
Jestem.
Ej, co to jest? Czekaj. Odsuń się, odsuń się. Dobra, nie strzelaj do tego. Po prostu to...
To może być.
To zarodnik?
Co?
Zarodniki mogą być od tego, od tych zombie. Nie podchodź do nich.
W sumie to możliwe, że to coś od zombie. Ło, kurde.
Podeszłeś do tego.
No, dotknęło mnie. Ej, to chyba coś raczej daje moc. Ej, ty widzisz to, co ja?
Co?
Jak to jest... Czekaj, przecież tu jest... Coś powinno zapaść. Kurde, dziwne.
Co to jest?
Kurde, ej, czekaj. Ej, nie podchodź do tego, bo to dziwnie świeci. Może to jest jakaś elektryczność. Kurde, ej, wygląda to ciekawie. Ty, co to?
Bardzo.
Ej, wchodzimy na to. Ło! Leon! Ej, Leon, jesteś?
Wow! Jestem!
Chyba koniec. Co jest, Leon? Widziałeś to, co ja? Jak my żyjemy?
Tak. Ała.
Czekaj, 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 czekaj. Czy my jesteśmy... Uderz mnie. Czekaj, jeśli my jesteśmy nieśmiertelni... Uderz mnie. Oła! Kurde, nie tak mocno. Jednak nie jesteśmy. To tylko chwilowy efekt. Ała, dobra. Kurde, musiałeś aż tak mocno?
Wiesz, czemu by nie tak to?
Dobra. Jak lecieliśmy, mniej więcej coś widziałem. Zresztą ostatnio nawet jak byliśmy... Kurde! Prawie mnie uderzył. Uważaj. Dobra, chodźmy lepiej szybciej, jak dasz radę. Chodźmy do tej wioski, a po drodze też, jak ostatnio byliśmy tam, to widziałem jakąś plażę, więc może chodźmy tam.
O Boże.
Uważaj, kurde.
Ja też widziałem. Ała.
Ale nie... Na tamtej wyspie tych zombie było więcej. Dobra, chodźmy. Dobra, już widzę tą wioskę mniej więcej tam gdzieś. W oddali. Dobra, jest. Co jest, Leon? Dobra. Chodź tam, odpoczniesz chwilę w tej wiosce, tam jest dużo łóżek. Odpoczniesz tam i pójdziemy za chwilę na tą plażę.
Nie boi się to, że będzie tam ten typu?
No to mamy broń. No, nawet w sumie mamy jego broń. Dobra, ej, chodź po cichu, kucnij. Nie strzelaj, chodź po cichu jak ostatnio. Dobra, na kucaka. Ej, te strzały tu dalej są. Czekaj, ty, wyjąłem jedną, ale dobra, chodź. Ej, tutaj były ciuchy jego. Jest nagle pusto.
No.
Czekaj, ej, tu chyba nic nie ma. Dobra, Leon, nie musimy szeptać. Tu nic nie ma.
Ty.
Nawet nie ma drugiego.
A co? No ale... Co? Chwila. Z jednej strony się cieszymy, ale z drugiej strony... No, co mogło się z nim stać?
Łowcy? Zombie?
Bardziej zombie, łowców tu nie ma.
A co jeśli są?
Byliśmy w ich bazie, chyba że jest ich tu więcej. Dobra, chodźmy na tamtą plażę, chyba że potrzebujesz odpocząć.
Potrzebuję odpocząć. Trochę odpocząć.
Dobra, to połóż się tutaj. Połóż się tutaj. Połóż się tu z godzinę. Połóż się z godzinę, ja też tu się położę. Za chwilę się widzimy. Uff, dobra. Gdzie ten Leon? Uff. O, masz tą mapę przy sobie.
To nie jest mapa.
A co to?
To jest to coś, co znalazłem na tamtej wyspie od łowcy.
To jakiś szyfr. Już czujesz się dobrze?
Tak.
No to fajnie.
Dzik.
Spróbuję go. Dobra. Wezmę mięso.
Skąd oni mają amunicję? Skąd te dziki mają amunicję?
Nie, to moja strzała.
O.
Ej, dobra, jest to, co ci mówiłem. Ostatnio jak tam byliśmy, to właśnie coś widziałem. Dobra, to chodźmy najpierw tu.
Tak. Według mnie był tutaj jakiś ośrodek wypoczynkowy.
No. Kurde, jaka zimna woda. Zaraz chyba będzie wschód słońca.
No.
Powinno się robić jasno za niedługo. Mhm. Ej. Czekaj, tutaj coś... Ty chodź tutaj. Dobra, to...
To jest wieża wodna.
Raczej nie będzie działać. Kurde. Chyba tu był kiedyś prąd i kanał... Nie no. To chyba ktoś po prostu stworzył dla żartów.
To jest wieża wodna.
Ty. Ej, tu chyba ktoś nocował. Ej, nawet są kajaki, ale w kajakach to raczej nie popłyniemy do Ameryki. Dobra.
No.
Chodźmy tutaj. O. Dobra. Idziesz?
Ryby.
O, gdzie ryby?
No, nie widzisz?
A tu. Nie przypatrywałem się aż tak w tą wodę. O, tu jest ich dużo.
Dobra. Ej, czekaj. Ej, aha, to jest żaba. Sprawdźmy może wszystkie domki. Tutaj nie ma nic takiego. Ej, ktoś tutaj próbował... Ej, chodź Leon. Ktoś tutaj próbował odwzorować kuchenkę i nawet lodówkę, ale bez kabli. Taka, która nie działa.
To.
Chyba ktoś tu kiedyś też utknął. Chyba wszystkie domki są takie same. Chociaż tam jest jeden taki osobny. Może go sprawdźmy.
Już.
Dobra, chodźmy.
Tam jest port.
No, dalej mam przy sobie...
Taki malutki.
No, dalej mam przy sobie tą kartkę, ale nie wiem, o co z nią chodzi.
To może być coś.
No coś na pewno.
No albo...
Lepiej o tym nie myśleć w sumie. Chodźmy na razie tutaj do domku.
Ej, patrz, zestrzelę tego dzika z takiej odległości.
No dawaj. Którego? A. Dalej żyje. Tak, to, patrz jak to się robi.
Już nie.
A, kurde. Ucieka. Dobra, nie marnujmy strzału, chodźmy.
Postrzeliłem go.
Dobra. Dobra, no to chodźmy tutaj. O, czekaj. Gdzie ja idę? Dobra.
Ej, trzęsienie ziemi.
Ej, co jest? Ej, co jest? Ej, co się dzieje?
Co jest? Co jest?
Kurde, ej, czekaj.
Ach, co jest?
Kurde. O.
O Jezu.
Ty. Ej, się skończyło. Ej, co to było? Ej, czekaj, zjem trochę, bo jestem głodny. Ej, co to było? Co jest? Czekaj, ej, utknęły.
Co?
Co to? Czekaj. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, co to jest?
Co?
Leon, chodź, musimy to sprawdzić, czekaj. Co to jest?
Co?
I to wygląda jak meteoryt, ale zatrzymany w czasie jakiś. Nie. To jest niemożliwe. Ej, Leon. Popatrz. Na tej kartce było pokazane, że meteoryt spadnie tutaj, ale... Popatrz. Leon, podejdź tu i popatrz.
No.
Są jakby tutaj takie linie.
Mhm.
Jakby ten posąg zatrzymywał ten meteoryt. Jakby chronił wyspę. Ej, co jest? Ty też to widzisz? Mam z widy.
Tak.
Też to widzę.
Kurde, w każdej chwili może wybuchnąć.
Posąg? Posąg?
Dobra, może chodźmy do tamtego domu. Do tamtego domku albo
Gdzie ty jesteś?
tutaj. Chociaż chyba raczej nic tam więcej takiego nie będzie. Ała! Kurde! Jaki bambik. <laughs> Dobra. No to chodź, Leon.
Ała.
Dobra.
Ała. Ała.
Co jest? Znowu cię coś boli?
Noga.
Dobra, chodźmy do jaskini.
Dobra.
Dobra, chodź. No chodź, chodź, chodź. Chodź do jaskini. Nie śpiesz się. Ło!
Ała.
Kurde. O, dobra. Chodź.
Ała.
Chodź trochę, lekko przyspiesz. Bo powoli się będzie ciemno robić. Jest zachód słońca za chwilę. Przynajmniej na to tak wygląda. Ale ten meteoryt mnie niepokoi. Jest... Czekaj. Chwila. Ej, meteoryt jest prawie idealnie na naszą jaskinię. Chodźmy tu prosto. Tu chyba będzie jakieś przejście. Jeszcze mnie tu nie było. Na tej części mapy. Znaczy, co ja gadam, wyspy. Właśnie, co z tą mapą? Masz ją dalej?
Mam.
A. Na pewno wszystko jest ok?
Tak.
Dobra. Serio jest tą coraz gorzej, lepiej chodź. Kurde. Ej, Leon, co jest z tobą? Dobra, chodź.
Wszystko dobrze, serio.
Chodź tutaj, to na pewno nie po tej wodzie. Byliśmy w zimnej wodzie.
Nie.
Kurde, jakieś chłopie kamienie się od tego odłamały, to wygląda źle jest. Chłopie, a dopiero co mieliśmy taki chill tutaj. Mieliśmy tak, kurde, spokojnie na tej wyspie, a teraz co? Chłopie, ma znowu wrócić. Ma wrócić to, co było kiedyś, że nie wiadomo, czy jutro wstaniemy. Czy nas, nie wiem, czy nie zginiemy, chłopie, na tej wyspie.
Nie zginiemy.
Chłopie, przynajmniej łowców tu nie ma, ale chłopie, meteoryt, mamy meteoryt nad głową. Dobra.
Zombie.
Przyspiesz, leć. Ja do nich postrzelam. Dobra, w sumie też nie mam siły, mam nadzieję, że nie przyjdą tutaj.
Ała, moja noga. Ała.
Chociaż tutaj raczej nie chodzą tutaj. Będziemy musieli tu jakiś murek zrobić albo coś, żeby nie przechodziły.
Ała.
W razie czego.
Ała.
Nie przechodzą, ale w razie czego zawsze lepiej zrobić. Dobra, chodź. Jesteś, Leon?
Jest.
Yeah.
Dobra, jesteśmy już blisko. Uważaj tylko, żeby nie spaść. Wszystko jest okej, Leon?
Wszystko jest
Ło, nic ci nie jest? Dobra, chodź. Kurde.
okej.
Ześlizgnąłem się lekko. Dobra, tutaj nic się nie stanie. Dobra, chodź i się połóż. Czekaj, przygotuję mięso. Dobra, idź się połóż, ja przygotuję dla ciebie mięso.
Dobra.
Dobra. Dobra, Leon. Co się stało? To nie wygląda, chłopie, jak, nie wiem, jakieś zarażenie, jak jakieś, nie wiem, kaszel zwykły. Co się stało?
Jest. Gdy szłem polować na dziki, ugryzł mnie zombie.
Jak to zombie cię ugryzł, chłopie? Co?
Normalnie ugryzł mnie zombie, gdy uciekałem przed akurat całą hordą. Wbiegł we mnie zombie i mnie ugryzł.
Ale jak ci mogę pomóc?
Na tamtej wyspie widziałem, jak łowcy przechowywali lek.
No.
Myślę, że na tej wyspie też może być ten lek, skoro są albo byli tutaj łowcy. Mógłbyś go iść i go poszukać.
W ich bazie.
Tak.
Możliwe, że coś jeszcze tam się ukrywa. Dobra. Leon, czekaj tutaj. Czekaj, masz tu mięso. W razie czego jakby, nie wiem, zaatakowały cię... Czekaj, jakby cię zaatakowały zombie, w razie czego cokolwiek, masz broń. Tutaj jakby co apteczka, jakby cokolwiek się stało, nie wiem, jakbyś się przeciął cokolwiek. Mięso tutaj się robi jeszcze, chłopie, grzeje się. Ech, musisz tu zostać, ale dawaj, dasz radę. Ja idę po lek.
Nie tak.
Żegnaj, Leon.
Nie tak. Że